Yo, siemano, z tej strony Playerowski, a dzisiaj zagramy w... Pojedziemy dzisiaj do szkoły, w którym pojawi się niby zombie. Nie wiem, czy ja nie pójdę. Czy po prostu nie wyjdę, nie? Nie pójdę gdzie gdzie do innego tego. To jest strasznie mało osób jest. Dobra. Nie, nie, jednak nie. Kurde, tylko ja nie wiem, czy mnie nie wywali, nie? Bo ja siedzę, nie siedzę. Tylko idę. Dobra, nie wywaliło mnie, myślałem, że mnie wywali. Ja w ogóle nie ma tego, miniaturki tej, nie? O, jest jakiś gościu. O, nauczycielka nasza. Nie wiem, czy to nasza wychowawczyni, ale ma minę jakby... Gdzie? O, to znowu ci gamonie, które będą mieli, miała lekcję. Gdzie ja będę siedzieć? Ej, gdzie? Ej, ja chyba by chyba w ostatniej ławce będę siedział. Ej, więc mi nie jest tak źle. Odkryj szkołę? Co? To jest jakiś gościu w ogóle. Hey, dad, you're the shorting? Don't you have homework everywhere? Nie masz nic zadania? Nie, chcę pominąć. Aha, bo tu wszyscy muszą decydować. Kurde, serio? Nie, ja muszę iść do klasy, no. Ty, nie, bo to... Aha, dobra, bo myślałem, że to jest klasa numer dwadzieścia cztery. piętnaście, czternaście, trzynaście, bla, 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 bla. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Jak ktoś nie usiądzie, to chyba to jest tak, że on ginie wtedy.
Czy coś takiego. Dobra, nie musi mi tu gadać. Please report to official Princip? Principi? A principal, dobra. Go. Have to go. Muszę iść. Mogę iść z tobą? Nie, nie mogę. Pewnie, że nie mogę. The teacher go. Gdzie ona, gdzie poszedł nauczyciel? Tu coś jest w ogóle. Ej, my to możemy wejść? Co jest? I don't... Do has opened? Nie otwierajcie? Get to the teacher coming. Teacher zaraz wróci. Hm. Wracać na swoje miejsce, nauczyciel nadchodzi. Art is the roof. Czy powinniśmy powiedzieć nauczycielowi, kto otworzył odpowietrznik? Co? Powiedz nauczycielowi? Ale co? Jaki odpo... odpo... Aha, chyba to. No kurde, serio? To zapamiętało, kto to robił. <laughs> Ale mam przerąbane. Gdzieś. Mogę zamknąć zawsze, nie? Że wolałbym... <laughs> Ale kurde, jestem kapuś. Ja sam na siebie powiedziałem, naprawdę, no. Mogę wstać w ogóle. Cały czas. Ej, lekcji nie mamy. Co jest? Android. Da się to zamknąć? Nie, nie da się.
A czy idziemy do stołówki? Czyli to stołówka gdzieś tu była. Ja już kiedyś w tą grę grałem. Ale po co mam tu iść niby? Bo nie do końca wiem, o co chodzi. Gdzie jest jedzenie? Lunch to do make food trucks in the late. Yy. Muszę znaleźć niebieski klucz, ale po co? Ja pierdzielę. Będziemy pół godziny go szukać. Mam nadzieję, że ktoś go znajdzie, nie? Żebym ja nie musiał go szukać. Wolę sprawdzić, czy w szafkach nie ma. Mam takie przyzwyczajenia po tym, jak byłem w ten... Grałem w Ice Cream, nie? Gdzie wszędzie chowają wszystko do szafy. Więc zawsze lepiej sprawdzić szafę. W razie czego. Nie no, niczego nie ma. Kurde, gdzie to może być? Do jakiej klasy powinniśmy iść? Idź na zajęcia z historii, idź do sali naukowej. Na sali naukowej, niech będzie. Idź do klasy. Jak mam o tym... Aha, <laughs> dobra. Od dzisiaj nie wchodzimy drzwiami. Idź do klasy. Aha, bo tu mam gdzie indziej iść. Ja jestem dzisiaj przytępiony lekko. Gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? Aha! Ja w życiu bym się nie skapnął, że to jest tu. Czekajcie, widzowie, bo muszę sobie wyciszyć telefon. A później widzą. Co? Jakie zombie? Zombies have to surrender to city.
Głosuj, aby pominąć. Zombie, kef it. Ha! A ona zginie! Ha, ha! When to scroll ever to going a weapon for... Aha, musimy wziąć bronię. Dobra, no ja wezmę sobie chyba baseball. Co? Jaki Batman? Co kurde? Przecież to jest basketball. To się nazywa, a nie Batman. To coś dziwnie. Ej, nigdzie przecież tych zombie nie ma. Nie wiem, co oni w ogóle. Umieścić deski na oknach, aby bronić szkoły. Ja pierdzielę. A co my jesteśmy ochroniarze? Że my mamy bronić szkoły? Sugeruję, że powinniśmy jeszcze gdzie indziej zasłonić, a nie tylko tu. Fajnie by było jeszcze tu zasłonić, nie? Pewnie będą zaraz zombie, nie? To będzie pewnie standard. A to jest właśnie kurde głupie, że w Robloxie jest zawsze na minutę jest. Na minutówki jest. Dobra. Powinno to chyba wystarczyć.
Co my mamy? Bronić się czy co? Bo ja już nic nie wiem z tego. Aha. A to co? Chyba wojsko. Jaki szef woźnego? Mamy go bić? Nie wiem. W ogóle czemu do łazienki? Co mi to da, że pójdę do łazienki? Aha. No spoko. Cztery godziny później, co? Jakieś jedno... Dziwne to było, kurde. Ej, można za apteczkę wziąć. Ha? <laughs> Zestaw medyczny mam. Umiem myśleć. Shift go to go to town. Go to... Gdzie my mamy iść? Bo nie do końca wiem. Mamy tu zejść? Kurde, nic z tego nie wiem. Aha, bo musimy do auto wsiąść. Co teraz? Aha, my musimy przejść tak, żeby chyba zombie nas nie widział. Nie, to za Robuxy jest. Nie chcę za Robuxy. Zombie?
Jakiś gościu. Yy, spoko. Zombie wyszło. Pączkowy Day. Nie, to jest Pączek Day. Dave. Co? Drzwi nam otworzyć, czy co? A, teleportowanie. Co? Tak na serio? Aha, którędy my mamy przejść niby? Przecież i tak nas zauważy. Są te lasery. Znaczy nie lasery, tylko ten obramowanie, do którego on widzi, nie? To są chyba, chyba jacyś strażników mamy przejść. Ja nie mogę! Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Nie chce mi się tak w to grać za bardzo. Może innym razem, ale jeszcze w to zagram. Ale nie dziś. Ja się z wami żegnam serdecznie, cześć.